Dlaczego Twoje pliki RAW po zgraniu na komputer są dużo ciemniejsze niż to, co widzisz na wyświetlaczu aparatu? Oczywiście zakładam, że tutaj wyświetlacz aparatu mamy ustawiony optymalną jasność, czy to wizjer, czy nasz ekran, bo tutaj oczywiście jasność możemy mieć ustawioną według czujnika, czyli automatyczną, ewentualnie usta- możemy ustawić sobie ręczną. I jest taka funkcja w większości aparatów, na przykład w Canonie nazywa się automatyczny optymalizator jasności, na przykład w Nikonie to jest delighting. I chodzi o to, że ona ma wpływ na J P G, czyli nawet jak fotografujemy w RAWach, trzeba pamiętać, że w takim RAWie zaszyty jest J P E G, który daje nam ten podgląd tych naszych parametrów, które ustawimy, bo oczywiście potem jak zgrywamy do Lightrooma czy Capture One, chodzi o to, że aplikacja sobie odczytuje tylko te dane pliku RAW, już tego J P G na początku gdzieś tam na chwilę zaczytuje, ale potem już widzimy ten surowy plik. Ta funkcja służy do rozjaśniania cieni i zazwyczaj jak oceniamy zdjęcie na wyświetlaczu czy wizjerze, a nie popatrzymy na histogram, to może się potem okazać, że przez tą funkcję widzimy to zdjęcie jaśniejsze niż jest ono w rzeczywistości. Dlatego tą funkcję, jeśli fotografujemy w RAWach, ewentualnie RAW plus J P E G, ale bardziej wykorzystujemy RAWy, no to w tym przypadku ja polecam tą funkcję wyłączyć, ze względu na to, że wtedy ten RAW będzie prawie taki identycznie wyglądał jak to, co na ekranie, jeśli chodzi o jasność. Polecam ostrożnie z tej funkcji korzystać, mimo że wydaje się ona pożyteczna. To jest bardziej dla osób, które fotografują tylko w J P G-ach albo często korzystają z tych J P G-ów, bo wtedy fajnie nam to rozjaśni cienie, a też światła będą odpowiednio tutaj zachowane. Warto to sobie zmienić. Ja polecam wyłączyć, jeśli pracujemy profesjonalnie i zazwyczaj korzystamy tylko i wyłącznie z RAWów do edycji. Dzięki temu będziemy mieć bardziej poprawnie naświetlone i będzie nam łatwiej potem te zdjęcia edytować. Daj znać w komentarzu, czy coś takiego zauważyliście u siebie, że te zdjęcia są troszkę za ciemne. Ewentualnie spróbujcie tą funkcję sobie wyłączyć i zobaczyć, czy przyniesie to odpowiedni efekt.